Dzień dobry. Witam serdecznie w Młodzieżowym Domu Kultury na otwarciu wystawy fotografii Alicji Żegarskiej. Tytuł wystawy Dom ze światła. Mam tutaj Alicję. Alicja jest uczestniczką zajęć mojego wspaniałego kolegi fotografa Andrzeja Górskiego. Zdjęcia są cyklem całorocznym. Alicja mówi o swoich doświadczeniach fotografii. Gdy tylko widziałam jakieś światło w domu, od razu biegłam robić zdjęcia. Czasami małe rzeczy i zbliżenia są lepsze niż krajobrazy. Bardzo pragnę podziękować za piękne prace, za włożoną swoją moc twórczą w wystawę, zupełnie o nowych treściach. Bardzo dziękuję, Alicjo, i życzę dużo sukcesów. Mam nadzieję, że kolejne wystawy będziemy podziwiać wkrótce w Młodzieżowym Domu Kultury i nie tylko. I bardzo serdecznie chciałam pogratulować koledze Andrzejowi Górskiemu za szlifowanie młodych diamentów fotografii. Duże brawa, dziękujemy bardzo. Ja już nic więcej o tej wystawie nie powiem, nie dlatego, że nie chcę, tylko dlatego, że nie bardzo wiem, co mogę dalej powiedzieć. Dlatego też głos oddaję Andrzejowi.
Zdjęć, żeby powiedziała coś o tych zdjęciach i może dlaczego właśnie światło, dlaczego i bardzo proszę.
A więc zdjęcia robiłam akurat dla światła, ponieważ to była pierwsza z rzeczy, które ostatnio zauważyłam. Ostatnio, w sumie to już mniej więcej rok temu zaczęłam mniej więcej zauważać takie drobne rzeczy. Co prawda pierwsza moja taka przygoda właśnie z tymi zdjęciami ze światłem miała miejsce kiedyś, jak siedziałam właśnie w domu. Po prostu zauważyłam bardzo ładne odbicie na lampie światła, gdzie możemy obserwować to zdjęcie na zdjęciu tytułowym wystawy, ponieważ to było moje pierwsze zdjęcie w tej tematyce. I myślę, że od tego zaczęłam ogólnie tworzyć tą serię. Miałam też plany na inną serię, gdzie też są tutaj niektóre zdjęcia z tej właśnie serii, na przykład tam są takie dwa z balkonu jakby, bo robiłam jakby, chciałam zrobić cykl, gdzie było z każdego mniej więcej, z każdej pory roku, z każdej pogody i tak dalej, zdjęcie z tego samego miejsca, tylko po prostu trochę inaczej wyglądało niebo i tak dalej. No ale poprzestałam właśnie na tym zdjęciu, które myślę, że takie rzeczy może niekoniecznie są trudne do zrobienia, nie jest to wcale trudne, ale, jednak trzeba mieć oko do tego, żeby zauważyć to i wiedzieć, gdzie to, jakby jak zrobić takie zdjęcie, żeby one wyglądało dobrze. Jednak zdjęcie dla jakiegoś krajobrazu powinno być ładne, i to jest właśnie kwestia tego, że ten krajobraz musi być ładny, a takie zdjęcia to są zwykłe rzeczy, które po prostu są przedmiotem
Bardzo zaskakujące, to oczywiście brawa, gratulujemy. Ja mam wrażenie, że najpierw to trzeba mieć bardzo bogatą wyobraźnię i oko, jak powiedziałaś. Można by to o tej wystawie powiedzieć dom w świetle, dom w czasie pandemii, bo przecież z tego domu praktycznie nie możemy wyjść i dlatego coś takiego mogło się zadziać, że tak piękne kolory tutaj goszczą na tych zdjęciach i ja jestem, prawdę mówiąc, zaskoczona tymi pięknymi kolorami i pomysłem na zrobienie samych zdjęć. Jeszcze raz gratuluję. To zapraszam w takim razie do obejrzenia wystawy. Może w swoim domu dzisiaj wieczorem w nocy zobaczycie jakieś ciekawe światło. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy. My jeszcze mamy za dwie minutki parę pytań dla Ali, które miałem przygotowane, dlatego wam szybko przekręcę. Oglądajcie Państwo jeszcze zbliżamy się do na koniec czasu dla naszych gości. Gości często bardziej przyzwyczajeni, oni są dobrzy, oni nas gdzieś tam wspierają. A w naszej sytuacji dziś będzie
Super. Mamy tutaj uczestników zajęć naszych w Młodzieżowym Domu Kultury, którzy przychodzą tutaj na co dzień i spotykają się w tej samej grupie. Zapraszamy do uczestniczenia w naszej wystawie online.
Nie, to było też przy zachodzie, tylko jakby każdy zachód daje trochę inne światło. Niektóry właśnie daje takie pomarańczowe.
Czyli tam z pomarańczem przy zachodzie, tak,
Ale to są tylko dwa zdjęcia. To są dwa.
To wracamy do tych pytań. To moje pytanie, które niedawno jakoś tak... Czy potrafisz opisać już dom, w którym byś chciała mieszkać?
<laughs> Tak, to jest już naprawdę przemyślane bardzo. <laughs> Dom, taki wymarzony dom do robienia zdjęć moim zdaniem, to jest taki dom, który jakby stoi na polu, gdzie nic nie ma, nie? Bo po prostu wtedy z każdej strony, nieważne w jaką porę roku, zawsze to światło będzie padać przez jakieś tam okno. I no, żeby miało z każdej strony okna, ale to raczej każdy dom tak ma.
Ale były koncepcje domów obracających się w ogóle za światłem, <laughs> także tutaj jest, już architekci myśleli o tym.
O, to by był dobry pomysł.
Czy w ogóle myślałaś w trakcie, czy nauczanie zdalne miało coś wspólnego z tą formą robienia zdjęć, czy bez tego byś...
Myślę, że miało, ponieważ jakby w sumie zaczęłam chyba robić te zdjęcia podczas zdalnego tak totalnie z nudów, tak? Bo wtedy właśnie była taka sytuacja, że nie było nic innego do roboty, bo to było właśnie chyba ten moment, kiedy nie można było wychodzić z domu w ogóle i może to pobudziło moją wyobraźnię, nie wiem.
Mamy dowód, że nauczanie zdalne miało sens, taki dosyć... Nie...
Miało jakieś tam plusy.
Tak. W większości to są popołudniowe światła, czy też jakieś poranne? Bo rozmawialiśmy, że no, noc jakaś tam zarwana za tobą była.
Są, no może nie do końca zerwana, tylko bardziej że wcześniej wstałam, ale jest tutaj z 5 chyba zdjęć.
Mhm. Aha, i tak myślę, czy któreś możemy pokazać. Wiesz co, pokaż te o najwcześniejszych godzinach. Ja zobaczę, czy potem mogę...
No to te dwa na pewno, bo są one właśnie ze wschodu.
Aha.
Te jedno, te bardziej po lewej, o to.
Mhm. O, te zdjęcia możemy zaraz pokazać. No, pobądź. O, tutaj mamy te fotografie.
Więc...
Jest to też to zdjęcie, tylko tutaj jest akurat obrócone, ale
A właśnie, tutaj mamy historię, żartowaliśmy najtrudniejszego w odbiorze zdjęcia, tak? Czyli już je pokazuję. Tutaj mamy zdjęcie...
te jest też ze wschodu, powinno być tak, ale
Już się odsłaniam. Tak powinno być, bo my pokazujemy tutaj odbiorcom normalnie, a u nas wisi to zdjęcie w ten sposób. Zaraz odbija się w nim trochę. Jest, czyli to nam załatwia zupełnie sprawę najtrudniejszego.
to też przedstawia, że nie każdy potrafi te zdjęcia odczytać.
Super. Czy ktoś jeszcze poza tobą był w tych momentach, kiedy robiłaś zdjęcia w tych pokojach?
Nie, to chyba były akurat wszystkie momenty, kiedy byłam sama w domu, tak mi się wydaje.
Aha, czyli te zdjęcia były... Okej, jest siara.
Tak.
Kiedyś na którymś opowiadaniach to było tak zwanego realizmu fantastycznego. Ktoś napisał, że tak naprawdę przedmioty toczą swoje sekretne życie, tylko my ich nigdy nie widzimy, bo my wychodzimy z pokoju, a one sobie tak, taki świat troszeczkę bajek, prawda? Tam gdzieś tam się zaczyna coś dziać, jak opiekunka czy rodzice wyjdą z domu. I ja mam wrażenie, że u ciebie właśnie te światło dało taką energię przedmiotom, tak jakby dla mnie to jak magnes gdzieś tam gdzieś ciągnie, a one zaczynają na to odpowiadać. No bo mieliśmy frajdę w wybieraniu tych zdjęć. Też te zdjęcia będzie można potem obejrzeć na wystawie, Ogólnopolskiej Wystawie Fotografii Dzieci i Młodzieży, bo zostały zakwalifikowane, więc to jest nie tylko jakby nasze zdanie, że warto było to robić. Także my myślę, że to przekonuje. A zobaczmy, czy ktoś coś napisał. Przynajmniej się utwierdzam, że słyszą nas wszyscy. 7 osób nas ogląda. Nie chcą pisać. I teraz to jest taki znak, ten brak kontaktu. U ciebie też. Nikogo nie było w domu. Coś się dzieje takiego, że prawda, że te kontakty nam są takie Rok temu to w ogóle prawie, że wszyscy oglądaliśmy to samo słońce, prawda? A czuliśmy się gdzieś tam rozdzieleni i ja mam nadzieję, że jakby ta fotografia to będzie miała taką drugą teraz rolę, takiego raz, takiego dawania do namysłu, że patrzymy w różny sposób na to samo i gdzieś takiej wrażliwości. To wymaga i w odbiorze, a przede wszystkim w zrobieniu. Ale tak, to jest jedna strona fotografii, bo no to medium zapisuje stany różnych osobowości i też tych emocji. No i tak ta każda strona ma drugą. Ten medal ma jeszcze rewers i zobaczymy, co będzie dalej. No dla mnie to jest, no oglądanie tego jest dużą radością, bo nie powiem, ile lat się znamy tutaj, Ala chodziła od dawna i tak jakby przyznawać to ona tworzyła trochę tę pracownię i ten nastrój, zmieniając się, bo każdy z nas się zmienia, więc to jest jakiś tam u każdego z nas etap. Co będzie dalej, zobaczymy. No i w tym momencie autentycznie brak słów. Także ja Państwu dziękuję. Pytań nie było ze świata, więc my sobie tak próbowaliśmy je wymyśleć. Czy ktoś tutaj by chciał coś dodać? Cisza jest.
Ja bym chciała pogratulować przede wszystkim Tobie, Alu, tej pięknej wystawy, tych pięknych zdjęć i żebyś zawsze miała tyle zapału i chęci w rozwijaniu swoich pasji.
<laughs> No właśnie, czas.
Tak, dziękuję.
Proszę. Gratuluję.
Super, ale Jurgakiem, że jeszcze mam przyjemność gratulować.
Dziękuję.
Fajnie.
Czy masz pomysły na następne tematy zdjęć?
Jakby ogólnie moja ulubiona forma fotografii jest to fotografia taka modelingowa, w sensie
Panie Andrzeju, również chciałabym bardzo podziękować za możliwość prezentacji tutaj w
studiowa, z właśnie modelkami i właśnie ostatnio zaczęły do nas przychodzić dziewczyny z pracowni krawieckiej, które tam mają
tak wspaniały sposób Ali pracy, organizowanie tej wystawy. Bardzo nam jest miło, <laughs> jesteśmy bardzo dumni z naszej córki i również wiem, że to dużo Pana pracy, także za te wszystkie lata,
swoją kolekcję, więc tutaj mam okazję się pokazać w tym.
poprzez które Pan przybliżał jej ten świat fotografii, poznawał ją styl.
Jeśli chodzi o następne pomysły na taką
Zachęcał.
Ja w ogóle mam wrażenie, że ta Ala czerpie z tego świata, prawda?
serię zdjęć, jakieś tam mam, ale może nie do końca będę je na razie zdradzać, ponieważ jest ich całkiem sporo i nie wiem, którą opcję obiorę, więc na razie nie wiem.
Że to jest tylko tak, może nie tak jak dosłownie teraz, że dajemy jako rodzice, tylko takie dzieci wybierają menu i grymasu,
Ona miała, że tak powiem, możliwość próbowania różnych rzeczy.
ale to jest jedno z najdłuższych zajęć, na które chodzi, obok tych sportowych, to po prostu są to niezwykłe.
Tak, a to dokładnie, a to widać, że ten świat ją coraz bardziej tak ciekawi, fascynuje i myślę, że to jest też dużo Pana zasługa, Pana cierpliwości, <laughs> kreatywności i
Tylko przełączę sobie to.